Ta scena porusza do głębi. Oto Chrystus przekonuje niewiernego Tomasza, że wzrok go nie myli. Ale wzrok to dla niego za mało. Chce dotknąć. To motyw bardzo częsty w malarstwie, ale Caravaggio posuwa się dalej niż inni artyści, wkładając palec Tomasza do rany Chrystusa tak realnie, że możemy odnieść wrażenie, że Chrystus, choć już nie powinien, to przecież może odczuwać ból. Scena bardzo piękna i bardzo mocna. Ten gest, kiedy uchwycony za przegub Tomasz prowadzony jest do prawdy, do źródła. Taki sam gest znajduje się na ikonach przedstawiających zejście Chrystusa do czeluści. Wtedy, kiedy On chwyta w podobny sposób Adama i wydobywa go, Ewę i bohaterów starotestamentalnych z czeluści. Spójrzmy na apostołów na obrazie Caravaggia. Cóż to za ludzie? Ktoś kiedyś zapytał: Michelangelo, czy ty nie możesz choć raz namalować normalnego apostoła? A Michelangelo Merisi da Caravaggio odpowiada: a kim byli? Kapłanami? Książętami? Arystokratami? Nie. Wzięci po prostu wedle nie naszej, ale Chrystusowej logiki ze zwyczajnego świata, małości, grzechów, brzydoty. Wzięci i powołani. Te twarze, za które by prawdopodobnie niektórzy z nas złamanego szeląga nie dali. To oni są świadkami tego objawienia. Oni się dla Chrystusa okazują godnymi. Te ich podziurawione ubrania, te ich zafascynowane twarze, choć jakże proste, i mamy wrażenie, że ci ludzie mają niemało na sumieniu. Dlaczego ich wybrał? No właśnie, skoro ich wybrał, to i może naturalnym jest, że ciebie i mnie także wybierze, choć wydajemy się niegodni. Najważniejsze jest jednak to, by mieć w sobie pamięć tych zmarszczonych oblicz, tych zmarszczek na czole Tomasza. Bo oto człowiek zadziwiony, oto człowiek olśniony, człowiek, który był przekonany, że nie może się zdarzyć, a zdarzyło się.
Niczego bardziej Państwu i sobie nie życzę, jak tego pomarszczonego w zdziwieniu czoła, które będzie znakiem, że choć już niczego, niczego się nie spodziewaliśmy, przyszło i oczarowało i idziemy dalej.